Jest przykro, tak przykro, przykro tak jak kwiatom, gdy śnieg je przykrył. Jest mi przykro, jestem zagubiona, jest mi przykro, tak. Ciut narozrabiałam, lecz się przyznałam.
Nie przyznałaś się, pokazali cię w krajowej telewizji.
Hola, hola, Jeff! Totalną porażkę oglądają na całym świecie.
Tak mi przykro, tak przykro, przykro jak surferce, gdy wpadnie na brzeg. Tak mi przykro jak orkiestrze, kiedy fałsz wkradnie się. Coś spaskudziłam, zbyt śmiała byłam.
Cały świat się temu przyglądał. Ha! Widzieli to wszyscy moi kumple!
Tak mi przykro, tak przykro, Jeff, ty jesteś cudny gość. Na widok twój drży we mnie coś, jeśli mi jeszcze szansę dasz, wpadnę w taneczny szczęścia trans.
Śliczna jesteś, jak tańczysz. O nie, nie, nie!
Jeff, jesteś tylko ty, musisz uwierzyć mi. Dziko tak i szalenie, głupio kompletnie, tak strasznie jest mi przykro.